Siemanko, jestem na M O P Guzew, lecę w kierunku Wrocławia i dalej tam na Pragę, na Czechy. Koło Pragi mam rozładunek. Nie piszcie, dlaczego tu jest taki bałagan, ja w tym samochodzie pierwszy raz w życiu siedzę, bo to znowu dla innej firmy jadę i no w tym akurat samochodzie nigdy nawet nie siedziałem, więc większość rzeczy tu nie jest moja. Ja tam swoje gdzieś tam postawiłem na szybko, bo tu trzeba jechać. No i co? I ruszamy, jedziemy. Pierwsza trasa, w której będę w ogóle nocował w ciężarówce od października. Jak się uda, to mam nadzieję, że odpowiem też na niektóre wasze komentarze. Jak będzie słaby dźwięk, to też wybaczcie, no chłodnia będzie chodzić, także może być e, momentami słabo słychać przez te e, huczenie za kabiną. Jak zwykle musicie dać mi chwilę, żeby się rozkręcić. Siedzę tutaj, nie wiem co się dzieje jeszcze. Osobówką przed chwilą jechałem. No ale to D A F, no to nie jest mi jakieś tam nieznane auto, yy, bo u nas jest podobny, tak? Praktycznie wszystko to samo. No tutaj jest wiadomo jakiś tablecik, takie rzeczy, ale no to co sam tablecik to żaden problem. Tutaj wszystko jest tak samo, więc y, jakieś tam automatyzmy mam. O, nawet wiem jak wycieraczki włączyć od razu, co nie zawsze się zdarza. Pierwszy raz od dawna jestem ciężarówką za granicą. S M S-y mi właśnie przychodzą, że kraj się zmienił. I pamiętałem nawet, żeby wpisać kraj, także nie jest jeszcze najgorzej. Co do boksa czeskiego, do opłat, to włączyłem go już wcześniej, bo wiedziałem, że pewnie zapomnę przed samym wjazdem za granicę. Chociaż jest dość spokojnie.
Trzymaj się osiemdziesiąt siedem.
Jadę nocą, więc niewiele się dzieje, więc pamiętałbym może, ale tak o to zapomniałbym, jeżeli by coś więcej się działo, czy może jakieś zmęczenie, to bym zapomniał o takich rzeczach, bo jednak no jak się jeździło za granicę ciągle, to, to pamiętało się o tym, już taki nawyk był, a teraz jak się człowiek odzwyczaił, to, to dobrze, że mi przed trasą przypomnieli. Pamiętaj, boksa włącz, sobie zapisałem, bo zapomniałbym.
Kiedyś tędy jeździłem, ale jeszcze za czasów jazdy busami, więc to ostatni raz trzy czy cztery lata temu. A ciężarówką nie jeździłem tą trasą jeszcze wcale, ale taka raczej dość przyjemna. Mam nadzieję, że, że będzie ok się jechać teraz nocą, to powinno być spoko, a później no aby ten rozładunek, wszystko git tam, tam się samemu rozładowuje. No i mam nadzieję, że jeszcze trochę czasu zostanie, żeby odjechać stamtąd. Potem w dzień tak naprawdę spanie, pauza, więc znowu nocą będę wracał, więc też powinno być w miarę okej.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
No i to mi się podoba, szybciutka akcja. Pół godziny zaledwie i rozładowany, papiery podbite. Yy, i wracam.
Jedź na drogę.
Ja to jakoś kojarzę, że to gdzieś tam był wyjazd.
Następnie skręć w drugą ulicę po prawej.
Nie zamykam drzwi, bo pewnie i tak trzeba im się tam pokazać. Yy, kurczę, a tutaj nie pamiętam, ale chyba całe dookoła trzeba było objechać. No, jakby tak to wyglądało zazwyczaj. Tutaj się sam zrzucałem, miałem tylko dziesięć palet, więc na luzie. E, ale no jakby to tak wyglądało zazwyczaj. Tylko ciach, rampa od razu otworzona, zrzuca się i ten.
I papiery ciach podbite, tam posprawdzał każdą paletę szybko. I wyjazd to by naprawdę było elegancko. Ale wiadomo, jak to wygląda przeważnie. I nie jest tak kolorowo, no ale cieszmy się, że dzisiaj akurat było dobrze. Otwarte. Yy, spoko, bardzo, bardzo spoko tutaj poszło to dzisiaj. Yy, mam nadzieję... Ile mi tego czasu? Godzina czterdzieści jeden, ale to niedokręcona jest ta pauza jeszcze, czyli dokręcić pauzę. Jeszcze ponad dwie godziny powinienem mieć jazdy, no to gdzieś tak na styk do granicy polskiej, to już bym sobie w Polsce kręcił tą długą pauzę wtedy. No zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Już gdzie by ona nie była. Nie stałem na magazynie tam już, żeby tu się poogarniać, yy, więc no tą trzydziestominutową pauzę dokręcę po prostu gdzieś na, w najbliższym miejscu, najbliższy parking, e, więc się poogarniam, może coś tam zjem, chwilę odpocznę i będę wyjeżdżał czas do końca i, i już na tą długą pauzę do Polski e, sobie dojadę, to już będzie fajnie wtedy. W dzień to powinienem stanąć, bo tam te parkingi w nocy to są oblegane przy granicy, ale w dzień powinno się stanąć.
Zjedź z ronda.
Zresztą nie jeżdżę tędy za bardzo, jak już mówiłem, więc co się będę mądrzył z tymi parkingami, nie ma co gadać takich swoich opinii, jak nie mam o tym pojęcia.
Za sześćset metrów zjedź w lewo.
Zadaliście trochę pytań pod ostatnim odcinkiem i teraz postaram się na niektóre odpowiedzieć. I pierwszy komentarz użytkownika Ciapaty czterdzieści sześć. Czy uważam pracę kierowcy zawodowego, czy to krajowego, czy międzynarodowego, za mocno stresującą? Wydaje mi się, że tak, dość stresująca jest. Oczywiście myślę, że jest sporo prac, gdzie jest większa, jeszcze większa odpowiedzialność, większy stres, ale tutaj jest tak, że tak naprawdę nie da się uodpornić na wiele sytuacji i one cały czas występują. Jasne, początkujący kierowca będzie stresował się jakimś tam cofaniem pod rampę, taki jak ja, czy jakimiś tam, nie wiem, ciasnymi miejscami parkingowymi, a doświadczony, dobrze jeżdżący kierowca, pewny swoich umiejętności, no nie będzie się tym przejmował już, to jest dla niego żaden problem.
Na rondzie drugi zjazd.
Niektórzy to nawet lubią takie sytuacje, jak jest ciasno, jak jest gdzieś trudno cofnąć, cieszą się tym, że mogą w ogóle w takie jakby, po, to jest dla nich jako wyzwanie i nie traktują tego jakoś jako wielki stres. Ale jest dużo takich sytuacji, na które myślę nie da się uodpornić, na jakieś takie sytuacje na magazynach, takie sytuacje, które nie są od nas w ogóle zależne i tak naprawdę mimo doświadczenia nadal one występują i, i stresują, czy nie wiem, na granicach, gdzieś tam, gdzie są kontrole, czy choć tam też na pewno doświadczenie robi swoje, ale no dużo jest takich sytuacji jakichś, na które po prostu nie ma się wpływu, czy poganianie, że czas goni, że człowiek się nie wyrobi gdzieś tam, no to myślę, że też jest to stresujące cały czas i właśnie myślę, że tą pracę to mocno wyróżnia, że jest tak bardzo dużo rzeczy takich, na które nie da się z czasem uodpornić, mi się wydaje, i które mogą nas zaskoczyć, a jest dużo prac takich, które są stresujące na początku, a później człowiek gdzieś tam się rozwija i już go to nie stresuje, jak się tego nauczy. A tutaj tak naprawdę to, że ktoś super jeździ, to nie sprawia, że, że nie będzie się stresował, bo jest wiele innych czynników, więc wydaje mi się, że tak, że jest dość mocno stresująca, ale nie popadajmy też w coś takiego, że to jest najbardziej odpowiedzialna praca na świecie i e, najbardziej stresująca. No od takich opinii raczej e, bym stronił. I drugie pytanie, czy dla zaczynających dopiero pracę w tym zawodzie polecam na początku krajówkę i potem dopiero przesiadka na Europę, czy może jest to bez większego znaczenia? No tak, ja nie jestem doświadczony jakiś, więc nie wiem, czy tu moja opinia jest jakaś wiążąca, ale skoro takie padło pytanie, no to odpowiem, według mnie to już co kto lubi i myślę, że jeżeli ktoś planuje jeździć na międzynarodówce, to, to niech idzie od razu i nie warto jest tak zrobić, że a dobra, to pół roku czy rok pojeżdżę po kraju, a potem dopiero na tą międzynarodówkę. Jak chcesz od razu na międzynarodówkę, idź od razu na międzynarodówkę. Moja pierwsza trasa od razu była do Grecji i myślę, że jeżeli ktoś chce na międzynarodówkę, to właśnie nie ma sensu się gdzieś tam przygotowywać, tak, ale no to zależy od człowieka. Jak ktoś chce po kraju, no to przy nim można mu mówić, że, że idź najpierw na międzynarodówkę, potem na kraj. No co kto lubi. Myślę, że to nie jest też tak, że na międzynarodówce jest o, o wiele trudniej. No na pewno są sytuacje tam językowe, jakaś bariera, jakieś tam sytuacje trudniejsze, ale sama jazda, czy po kraju, czy, czy za granicą, to nie uważam, że jest to jakoś bardzo, no jakoś bardzo się to nie różni, tak? Choć wiadomo, że gdzieniegdzie są trochę inne drogi, w niektórych krajach są jakieś tam trudności, tak jak ja miałem, gdzieś tam jeździłem po Bułgarii i no te drogi tam totalnie dziurawe i, i trochę to inaczej <laughs> wygląda niż u nas, ale nie podchodziłbym tak do tego, że jakbym pojeździł po kraju pół roku czy rok, to, to dopiero gdzieś tam można na międzynarodówkę i, i, i tyle. Także myślę, że to już zależy od człowieka.
I pozdrawiam serdecznie, dziękuję za te pytania. I kolejny komentarz od użytkownika Mati osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery. Jak wygląda praca busiarza? Czym się różni od kierowcy ciężarówki? Wiadomo, różni się pojazdem, ale na przykład trasami, ładunkami. No tak, moja praca jako praca kierowcy busa to też nie była taka typowa, no bo ja nie byłem tam po trzy tygodnie w trasie, tylko maksymalnie trzy dni, więc to były intensywne takie trasy w tą i z powrotem. Ale tak, przede wszystkim no to yy, tak różni się trasą, <laughs> że no, nie obowiązują mnie te yy, zakazy tonażowe, yy, pojazd jest mniejszy, więc też jakieś wy-, ograniczenia wysokościowe, wiadukty, więc jedzie się tak naprawdę po Google normalnie jak osobówką. Yy, gdzieś tam w miastach zdarzało się oczywiście, że trzeba, yy, pamiętam w Warszawie takie miejsce jest, gdzie prawy skrajny pas jest tam chyba do dwóch metrów tylko, bo jest taki jakby yy, półkolisty wiadukt i, i tam trzeba było zmienić ten pas, żeby busa też nie uszkodzić, ale poza tym to jechało się normalnie tak jak yy, po Google'u, yy, więc nie było takich problemów. No nie było tachografu, więc bardzo intensywne były te trasy, mało spania, ciągle ja zresztą w tym busie, którym ja jeździłem, to nawet nie było za bardzo jak spać, bo to było spanie na fotelach. No i w sumie to chyba tyle, tak poza tym to, to te same miejsca, co i ciężarówki wjeżdżają przeważnie raczej, więc no na pewno jak ktoś ma taką pracę, gdzie jakieś są dostawy takie wyjątkowo, że bus może tylko wjechać, no to pewnie, pewnie to inaczej wygląda, ale jeździłem po takich samych magazynach czy jakichś gospodarstwach, tak jak i teraz to wygląda u mnie na ciężarówce, więc no to się tylko różniło tym właśnie, ale no wiadomo, busem też można wszędzie wjechać i jeżeli gdzieś mamy blisko jakieś fajne miejsce, no to możemy sobie, nie wiem, pójść coś zwiedzić na pewno. Ja tak miałem w, w jednej trasie, że wracałem i koło Allianz Areny i zjechałem tam i sobie zwiedziłem tą Allianz Arenę, więc no to było fajne. Na ciężarówce takiej możliwości nie ma. Oczywiście gdzieś tam jak się ma parking i z parkingu niedaleko, no stoi się na parkingu, zostawia ciężarówkę, no i wtedy można jakoś tam dojechać w jakiś sposób różny, nie wiem, taksówką czy, czy jakoś inaczej. Jak są jakaś komunikacja publiczna, no to, to w ten sposób, ale a busem no to po prostu sobie tam pojechałem i tyle. Komentarz od użytkownika Mleko w proszku sześćdziesiąt dziewięć. Jak to jest z paliwem? Płacisz za swoje pieniądze, czy macie kartę paliwową? Oczywiście są karty paliwowe, gdybym ja miał płacić za swoje, tankować ciężarówkę, to nawet nie dysponowałbym takimi pieniędzmi. E, więc no tak, są karty paliwowe i tyle. To są naprawdę duże kwoty. I drugie pytanie, czy od początku wiedziałeś, że chcesz być kierowcą ciężarówki? Nie, no to tak u mnie nie wyglądało. Nie jestem takim aż pasjonatem. Nie chciałem być kierowcą ciężarówki, jakieś tam miałem inne plany na swoje życie. To oczywiście ciężarówki były mi zawsze w moim życiu i gdzieś tam interesowało mnie to, interesowała mnie jazda, dlatego też wcześniej busem jeździłem, ale no Nie planowałem. Gdybym planował, to już na pewno wtedy, kiedy jeździłem busem, to bym robił prawo jazdy na ciężarówkę, a to tak wyszło tak naprawdę, po prostu tak się życie ułożyło. Teraz i tak nie jestem jakby pełnoetatowo kierowcą ciężarówki, bo jeżdżę kilka dni w miesiącu tylko, jakieś krótkie trasy. Moim głównym zajęciem jest pszczelarstwo, ale to jest takie pytanie, na które mógłbym odpowiedzieć w ogóle w oddzielnym filmie, bo to dużo opowiadania. Dlaczego tak wyszło? Ale no, odpowiadając na pytanie, no to, to nie, nie było tak, że zawsze chciałem być i tak naprawdę nawet jak robiłem już prawo jazdy, to no po prostu to było bardziej tak, nie widziałem wtedy innej jakiejś drogi dla siebie, więc stwierdziłem, że je zrobię, że będę jeździł, a nie dlatego, że tak bardzo tego chciałem, więc no, nie mówię, że tego nie lubię, bo trochę lubię jazdę, ale to nie było moje jakieś wymarzone zajęcie. Ja jestem takim człowiekiem, który gdzieś tam nie potrafił się, nawet robiąc coś dobrze, to nie umiałem się gdzieś tam dobrze sprzedać, dobrze pokazać, tak raczej sobie swoje rzeczy robiłem gdzieś tam w swoim zaciszu, a nawet jeszcze w tych latach szkolnych nie potrafiłem gdzieś tam się dobrze pokazać. Taki jakiś mam charakter, no do pracy kierowcy nie trzeba umieć się pokazać, po prostu się przychodzi, mam prawo jazdy, chcę jeździć i się jeździ. Więc tak to wyszło, ale temat jest dużo bardziej złożony i na ten temat, jeżeli będziecie chcieli, to mogę nagrać oddzielny w ogóle film, w którym jakoś o tym postaram się odpowiedzieć, jakoś opowiedzieć chronologicznie, no ale sam jeszcze nie wiem, czy to w ogóle ma sens, bo no to historia na po prostu opisująca kil-, wiele lat życia, tak? Dziękuję Wam za wszystkie pytania. Jeżeli na jakieś nie odpowiedziałem, to postaram się w następnych filmach odpowiedzieć. Możecie powtórzyć te pytania pod tym filmem też, jeżeli Wam zależy. Jeżeli macie jakieś nowe pytania, też zadawajcie. Dajcie znać, czy Wam taka forma w ogóle odpowiada. I dajcie znać, co myślicie o tym, żeby właśnie na takie pytania, na które jest więcej do powiedzenia, to żebym nagrywał po prostu oddzielny film, który będzie odpowiedział tylko na to pytanie.
I w takim oto miejscu stoję, robię dziewięć godzin pauzy i lecę dalej. Już jestem po stronie polskiej, jakieś dwadzieścia kilometrów od granicy. No i zasłużony odpoczynek, no bo jednak już ponad doba bez spania.
Pauza skończona, zrobiłem już rozpoczęcie i co? Ruszamy. Muszę się tutaj nawrócić, bo jadę w tamtą stronę, będę w lewo kręcił.
Kurczę, mogłem się ładować, no tu powoli jedzie, a... Ale na razie nic stamtąd nie jedzie więcej. Okej. Nic nie jedzie, elegancko, mogę się... Bo tu spory ruch dosyć jest, a teraz akurat taki chwilowa taka cisza, mniejszy ruch, więc bez problemu sobie wyjeżdżam, wyłączam ten tablet. Eee, trochę pospałem, wiadomo jak to w dzień, to tak e, dużo się nie pospało, ale jestem wypoczęty, jest super, to jest już inna bajka teraz. Już byłem naprawdę zmęczony wtedy, a teraz wypoczęty, e, nocna jazda, więc mam nadzieję, że będzie mniejszy ruch. No teraz jest dziewiętnasta trzydzieści cztery, to jeszcze, jeszcze nie jest późno, ale ja no będę jechał całą noc praktycznie, e, więc myślę, że będzie się fajnie jechało. To taka jazda, myślę, to będzie przyjemna, e, bo lubię nocą jeździć, jest mniejszy ruch. E, no teraz już w ogóle e, nic tam mnie jakiegoś nie czeka, bo przecież już rozładowałem, tylko wrócić na bazę, potem wrócić do domu. E, i tyle, a nocna jazda całkiem przyjemna, coś tam się puści, coś tam się posłucha, coś tam się może jeszcze nagra, więc naprawdę spoko, cieszę się, no, taką jazdę lubię. <laughs> Fajnie poszło z tym e, rozładunkiem szybciutko, udało mi się do Polski dolecieć, więc no wszystko zgodnie z planem, więc naprawdę fajnie. A teraz też właśnie znowu jazda nocą, więc spoko. No w dzień mówię, męczę się, no jak jest taki duży ruch, gdzieś tam jakieś korki, wiadomo, że to męczy, a tutaj powinno być spoko. Jadę tą ósemką do Wrocławia praktycznie, koło Wrocławia wjeżdżam na S osiem i dalej sobie tamtędy będę cisnął.
I mamy koreczek koło Wrocławia. No, mogłem to jakoś próbować objeżdżać, trochę szkoda, że tego nie zrobiłem. E, trochę za późno się ogarnąłem, jakbym wcześniej gdzieś tam sobie popatrzył, jadąc jeszcze, mm, jak te drogi idą, jakby to jakoś objechać. No zawsze to ryzyko, że gdzieś mogłem się wpakować, no ale kurczę, gdzież taki korek, co tu się stało? Koniec trasy, już mega zmęczony jestem, a i tak w nocy to niewiele widać, więc niewiele nagrałem. E, Pakuję rzeczy i wracam do domu.